W wybornych nastrojach inwestujący na G P W zaczęli nowy miesiąc. Pierwsza sesja grudnia przyniosła wysyp rekordów na kilku indeksach, w tym przede wszystkim nowy szczyt wszechczasów na WIG. Kursy wszystkich spółek z WIG dwadzieścia świeciły na zielono, a giełdowy wózek najmocniej ciągnęły w górę banki, górnictwo, paliwa, energetyka i branża odzieżowa. Mocny wzrost wskaźnika P M I dla polskiego sektora wytwórczego jest zapowiedzią poprawy koniunktury w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Powoli dobiega końca najdłuższa recesja w polskim przemyśle. Szef Rezerwy Federalnej usiłował w piątek skontrować rynkowe oczekiwania na obniżki stóp procentowych. Powiedzieć, że chyba mu nie wyszło, to jak nic nie powiedzieć. Rynek zareagował silnym spadkiem rynkowych stóp procentowych i wzrostem notowań złota. Druga połowa listopada przyniosła korektę powyborczego wzrostu cen paliw w Polsce. Niemniej jednak tanio nie jest. Benzynę i L P G tankujemy w zasadzie równo drogo jak rok temu. Wyraźnie tańszy niż dwanaście miesięcy temu jest za to olej napędowy. Atom jest przyszłością czystej, bezpiecznej i stabilnej energii, jest przyszłością sprawiedliwej transformacji energetycznej, podkreślił prezydent Andrzej Duda, przyjmując w sobotę w Dubaju deklarację o potrojeniu mocy wytwórczej energii jądrowej w skali globalnej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku.